Efektem Okrągłego Stołu Prawników, gdzie dyskutujemy o edukacji prawnej, ma być wypracowanie modelu współpracy z uczelniami wyższymi, z innymi samorządami zawodowymi, adwokatami, sędziami, prokuratorami, komornikami, notariuszami, modelu kształcenia prawników. Chcemy jasno zdefiniować, czego potrzebujemy od absolwentów wydziałów prawa, aby byli dobrymi aplikantami i aby dalszy ciąg kształcenia, który odbywają na aplikacji, był kontynuacją i wykorzystaniem tego, czego nauczyli się na studiach. Mam nadzieję, że wspólnie dojdziemy do porozumienia, jak program studiów prawniczych, jak programy aplikacji powinny się zmieniać i dostosowywać do bieżących potrzeb i rynku usług prawnych, i naszych klientów.
Po dzisiejszej konferencji spodziewam się tego, że dziekani wydziałów prawa, ale również prodziekani i inne osoby działające w uczelniach kształcących na kierunkach prawo wypowiedzą swoje doświadczenia i płynące z tych doświadczeń postulaty co do tego, w jaki sposób należałoby w dużym ogóle, ale również w małym szczególe dbać o właściwą jakość kształcenia prawników, tak żeby to następnie przekładało się na płynne, synergiczne przechodzenie przez absolwentów prawa w spełnianie ról społecznych, jakie mają do zrealizowania dla gospodarki, dla społeczeństwa obywatelskiego. I jestem przekonana o tym, że usłyszenie przeze mnie tych głosów i wyrażenie ich w swobodnej dyskusji dzisiaj przez uczestników tej rozmowy może i przysłuży się temu, aby współkształtowało to kierunki polityki naukowej państwa, pokazując nam, administracji rządowej, ministerstwu zajmującemu się obszarem szkolnictwa wyższego i nauki, jakie działania będą najlepiej realizowały kierunki pożądanego rozwoju, rozwoju tego państwa, któremu ma służyć nauka i związane z nią kształcenie na studiach.
Współodpowiedzialność za kształcenie społeczeństwa obywatelskiego ciąży na reprezentantach zawodów prawniczych i myślę, że również okołoprawniczych, ale dzisiejsza nasza konferencja koncentruje się na kształceniu prawników w ścisłym tego słowa znaczeniu. Kształcić komplementarnie to kształcić w taki sposób, byśmy nie czynili tego w oderwaniu od wartości, które nas łączą, od wartości, u podstaw których jest właśnie ta odpowiedzialność za przyszłe pokolenia prawników. To bardzo ważne, by zarówno kształcenie, które dokonuje się na wydziałach prawa, jak i aplikacje realizowane przez samorządy prawnicze, ale także aplikacja sędziowska i prokuratorska nie funkcjonowały w oderwaniu od siebie wzajemnie. Dlaczego? Dlatego, że tylko wtedy, kiedy Będziemy efektywni w kształceniu, będziemy potrafili osiągnąć skuteczność i wypuścić przysłowiowo na rynek takiego absolwenta, takiego aplikanta, który jest w stanie podołać wyzwaniom współczesności. To ważne. Dziś borykamy się nie tylko z potrzebą chyba zmiany paradygmatu kształcenia i patrzenie na ten proces choćby z perspektywy pokolenia Gen Z, ich potrzeb, uwarunkowań, bowiem truizmem jest stwierdzenie, że chyba raczej to pokolenie nie dostosuje się do rzeczywistości nas otaczającej, a raczej my musimy uwzględnić ich szczególne potrzeby związane chociażby z tym, by kształcić w sposób bardziej dynamiczny, bez oderwania od praktyki i tak dalej. Więc ta komplementarność właśnie tutaj się uwidacznia. Nie tylko we współpracy pomiędzy wydziałami prawa a samorządami prawniczymi, ale także w tym, by kształcić w taki sposób, by pamiętać, że to młode pokolenie musimy ukształtować, musimy wyposażyć w pewien kręgosłup, w zasady, w wartości, które pozwolą im skonfrontować się z rzeczywistością. A dlaczego? Dlatego, że właśnie na nas, na prawnikach, tych starszych, ciąży odpowiedzialność, by przygotować młodszych i by tworzyć, kształtować społeczeństwo obywatelskie.
W dzisiejszych czasach, w dobie rewolucji cyfrowej, młodzi prawnicy przede wszystkim powinni opanować narzędzia, które zwiększą efektywność ich pracy. Myślę tutaj o nowych technologiach, o wykorzystaniu sztucznej inteligencji, ale też nie zapominać, żeby przemawiać, komunikować się prostym językiem, żeby być zrozumiałym, a temu służy narzędzie i cała filozofia legal design, pozwalająca stosować prawo zgodnie z jego celem. Celem jest ochrona praw i wolności obywateli i zapewnienia bezpieczeństwa gospodarczego.